wraz z podejściem do świadomości ukrytej wiedzy ludzkości? Jeśli Nefilim wciąż są wśród nas, jak możemy dowiedzieć się więcej o ich prawdziwych intencjach i dziedzictwie, które pozostawili? Być może odpowiedź tkwi w pogłębieniu własnych tradycji i mitologii, które mówią o tych istotach. Jak się przekonamy w wyniku przyszłych odkryć archeologicznych, prawda może okazać się o wiele bardziej złożona, niż sobie wyobrażamy. Być może Nefilim są w istocie lustrem naszego własnego, skrytego potencjału, a kluczem do zrozumienia przyszłości ludzkości. Tajemnica Nefilim nie jest jedynie opowieścią z przeszłości. Jest zagadką, która ciągle nas zadziwia i intryguje. Każde odkrycie, każda wskazówka i nowe badania na ten temat podnoszą na powierzchnię nowe perspektywy i nowe pytania. A może największą rewelacją jest to, że tajemnica Nefilim nigdy nie była naprawdę o nich, ale o nas samych. Jako ludzie zawsze jesteśmy zmotywowani do zrozumienia sił, które nas ukształtowały i wpływów, które wciąż nami kierują. I w tym dążeniu do poznania odwracamy wzrok ku przeszłości, w nadziei na odkrycie odpowiedzi, które będą kształtować nasze jutro. Zatem nad chęcią wobec zagadki Nefilim może nigdy nie zostać całkowicie rozwiązana.